Magda Bochenek, witam Państwa serdecznie w telewizji Nasza Łomża. Dziś w studiu spotykamy się z prezydentem miasta Mieczysławem Czerniawskim. Dzień dobry Panu, witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No i drodzy Państwo, oczywiście ten czas wyborów to taki czas, gdzie rozmawiamy z kandydatami na prezydentów, ale i z ówczesnym prezydentem, choć właśnie nie wiemy, czy będzie kandydatem, bo spotykamy się przed siedemnastego października, a do tego terminu musi zapaść decyzja. Ja wiem, że Pan tutaj nam na pewno nie zdradzi, czy jaka to będzie decyzja, czy pozytywna, że Pan będzie kandydował, czy negatywna, że nie będzie Pan kandydował. No ale właśnie, to stąd pytanie, dlaczego Pan tak nas w nieświadomości do końca trzyma do tego siedemnastego października, bo wiemy, że siedemnastego odbędzie się konferencja, na której Pan tą decyzję ogłosi.
Bo jest to bardzo poważna sprawa. Ja nie należę do polityków, którzy są w ciągłej pogoni za okazją. Ja nie należę również do polityków, którzy nie zdawaliby sobie sprawę, jak ważna to jest decyzja. Albowiem jeżeli zdecyduję się kandydować, to oczywiście będę walczył o zwycięstwo. Mam wrażenie, że niektórzy politycy startują, a ich nie brakuje już przecież kandydatów na prezydenta w Łomży, tylko dlatego, żeby zaistnieć, albo żeby przypomnieć o sobie, że jeszcze istnieją.
Mhm.
Moja decyzja, i prowadzę takie rozmowy i takie analizy, musi wynikać z pełnego przekonania, że po pierwsze powinienem, po drugie, że chcę, a po trzecie, i to jest najważniejsze, że wiem, co powinienem zrobić w przyszłej kadencji, jeżeli zostanę wybrany prezydentem, a nie na, a nie na, na marzeniach i pustych, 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 powiedziałbym, projektach.
A nie boi się... Mhm. A nie boi się Pan właśnie takiego przekonania mieszkańców, że ten termin właśnie tak Pan opóźnia ze względu na to, żeby mieszkańcy mieli mniej czasu na podsumowywanie Pana kadencji i właśnie na rozliczanie tej kadencji, co już inni właśnie kontrkandydaci od kilku tygodni robią, agitują, prawda, spotykają się, yy, przedstawiają swoje plany na przyszłość Łomży.
Nie, ja mogę powiedzieć trochę przewrotnie. Czekałem, aby zobaczyć, jakie wspaniałe projekty y, zaproponują kandydaci, którzy już się zgłosili. Na razie nie, nie zobaczyłem żadnych rewelacyjnych projektów, bo albo odgrzewają stare sprawy, żeby nie powiedzieć jeszcze bardziej dosadniej, albo zgłaszają projekty, które nie mają najmniejszych szans realizacji ze względów chociażby finansowych, chociażby braku koncepcji, bo same hasła, no można zgłaszać, oczywiście mogą być bardzo bogate i bardzo ciekawe, bardzo chwytne, tylko że nierealne.
Mhm. Mhm.
A więc to jest też jeden z elementów, który brałem pod uwagę przy swojej decyzji, którą podejmę.
I z jakim programem, z jakimi, powiedziałbym, z jaką wizją poszczególny kandydat, który już się zarejestrował, będzie, będzie przedstawiał to mieszkańcom Łomży, wyborcom, a następnie konsekwentnie realizował. Ja mo- mogę powiedzieć tylko jedno, że <clears throat> z podniesionym czołem stanę w tej kampanii, a jeszcze przecież będzie miesiąc,
Mhm.
przed mieszkańcami Łomży i rozliczę się ze swoich nie obietnic, tylko swoich programowych propozycji, które zgłaszałem w poprzedniej kampanii. Oczywiście nie w stu procentach zostały zrealizowane, ale te najważniejsze, bo miałem wówczas wyobrażenie i miałem również przekonanie, że uda mi się zdobyć na to przede wszystkim środki, bo o to cała sprawa idzie.
Mhm.
Także nie usłyszałem tutaj, jeszcze raz podkreślam, żadnych rewelacji programowych, rewelacji programowych, jak i również nie, nie, nie usłyszałem, aby któryś z kandydatów miał rzeczywiście koncepcję na inną Łomżę, jak paru zdążyło powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Bo ja nie bardzo rozumiem, co to znaczy inna Łomża.
Łomża zawsze będzie ta sama, ale panie prezydencie, jest taki pomysł, który pojawia się już w Polsce, w byłych czterdziestu dziewięciu miastach wojewódzkich, który prowadzi taki portal Sieć Obywatelska, to jest stowarzyszenie, które zajmuje się przejrzystością kandydatów, że się tak wyrażę.
Tak.
I mają następujące pomysły, żeby nakłaniać mieszkańców poszczególnych miast, żeby ci wymagali od kandydatów, którzy stają do fotelu prezydenta, tego, aby po objęciu swojej, swojego fotela udostępnili coś takiego jak kalendarz prezydenta, czyli na pana stronie internetowej Łomży, jak pan by już został na kolejną kadencję prezydentem, miałby się pojawić kalendarz z wpisami, gdzie, o której pan prezydent jest w urzędzie, gdzie przebywa i gdzie jest. Oczywiście abstrahujemy tutaj od rzeczy prywatnych, prawda? Wychodzi pan z urzędu, już pan nie wpisuje, gdzie pan jedzie na obiad, czy do sowy, czy nie. Tutaj już nie, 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 to nas nie interesuje, ale co pan robi w godzinach pracy? Czy pan jako kandydat na prezydenta, bo rozumiem, że jednak ta decyzja będzie w tą stronę, podjąłby się takiego wyzwania, że po objęciu właśnie takiego, po objęciu stanowiska na kolejną kadencję właśnie udostępniałby pan kalendarz dla łomżyniaków?
Ja, sobie, ja pragnę pani odpowiedzieć na to pytanie dwojako. Po pierwsze, Łomża jest małym miastem i bez kalendarza wiedzą, co prezydent robi, gdzie jest.
Ale tak to mają świadomość taką pełną i potwierdzenie. Nie muszą się domyślać.
No nie, no proszę bardzo, ale ja, ale ja nie mam nic do ukrycia.
A no właśnie.
<laughs> Nie mam nic do ukrycia. Tak, taki kalendarz jest, prowadzi go mój sekretariat.
Mhm.
Jest tam zapisana co do godziny. Jeżeli na stronie internetowej należało, będzie to upubliczniać, proszę bardzo, chociaż niektóre osoby, z którymi będę chciał się spotykać, mogą sobie tego nie życzyć. Z różnych względów.
Mhm.
Bo na przykład będę się spotykał z przeciwnikiem politycznym ze szczebla centralnego. Nie chciałbym pokazywać w Łomży, że on akurat rozmawia z Łomży, który jest z lewicy, a on jest z prawicy.
Ale obaj panowie, no właśnie, pełnicie funkcje publiczne, więc dlaczego mielibyście się tego bać?
Chociaż, chociaż ja tego się nie boję. No nie, no ale, ale to może, to, tak, ale to może być, powiedziałbym, osoba, która, która nie jest na pierwszych stronach gazet i w każdym okienku każdej telewizji.
No właśnie. To tym bardziej.
No ale to tak abstrahuję. Mhm. Ja pani chcę powiedzieć, bardzo proszę, ja, o takiej, ja bym ten kalendarz trochę zmodyfikował, że prezydent, obejmując funkcję, wygrywając wybory, przedstawia mieszkańcom Łomży kalendarz realizacji tych obietnic, które składał w kampanii. Żeby przedłożył kalendarz, jak będzie dochodził do finału, <clears throat> aby zdobyć na przykład nie tylko środki, ale rozwiązywać te problemy w jakiś sposób.
Mhm.
I to jest faktyczna, według mnie, ocena, ocena yy,
Mhm. Takie zestawienie tego kalendarza na koniec kadencji.
tak, nie, ja ten kalendarz, mhm. ja dzisiaj mogę kalendarz przedstawić to, co minęło.
Udostępnić.
<clears throat> Natomiast mówię o takim kalendarzu już nie postulatywnym, tylko że ja przedstawiam mieszkańcom Łomży, że na przykład modernizacja ulicy Zawadzkiej do, do drogi do Mężenina, ulica Wiosenna, odwodnienie osiedla Zawady.
Mhm.
Ja to mam już rozłożone w planie. I proszę bardzo, informuję, to jest mój kalendarz mhm. działań. Natomiast kalendarz, ja jestem od godziny, no panie, w pół do ósmej do piętnastej trzydzieści w ratuszu, nic nie daje.
Ale że otwiera pan na przykład dzisiaj jakąś drogę, czy, czy to mieszkańcy bardzo chcą wiedzieć, czy odwiedza pan jedno osiedle, czy drugie?
A ja,
Wie pan, to...
ale ja to robię. A na, natomiast, proszę państwa, zwracam się do mieszkańców Łomży. Przecież ja otwieraliśmy tyle ulic i akurat nie organizowałem przecięć wstęgi, bo sami mieszkańcy wiedzieli, kiedy ja, ta ulica już jest oddana i który, którą można jeździć, czy to jest ulica Przykoszarowa, czy ulica Sikorskiego, czy, czy, czy droga do Mężenina, czy, czy w tej chwili Meblowa, czy Browarna. To jest pod stałym oglądem mieszkańców. Jeżeli chodzi o, o kontakt z mieszkańcami, ja, ja chcę powiedzieć też trochę samokrytycznie, że myślę, że, że nie zdobyłem się od pierwszego dnia mojego urzędowania na funkcji prezydenta, aby mieć bieżący kontakt z radami osiedli. I dla mnie, ja oczywiście to starałem się nadrobić w drugiej części kadencji, ale, ale chcę powiedzieć, że to jest, to jest ten organ najbliżej mieszkańców przecież, mówię o radach osiedlowych, i z nimi można wiele, wiele, zresztą to robimy i mówię tu o, o budżecie obywatelskim przede wszystkim, gdzie pokazali swoją niezmiernie pozytywną aktywność.
Mhm. No właśnie, ale Pan tu wspomniał bardzo dobrze o kontakcie, jaki, jaki jest z mieszkańcami, bo chciałabym tutaj wrócić do tej sieci obywatelskiej, do Stowarzyszenia Sieć Obywatelska Watchdog Polska, które również zajmuje się tym, że sprawdza, ile w urzędach rocznie wpływa zapytań do urzędników, do prezydenta i okazuje się, że w Łomży za dwa tysiące trzynasty rok takich pytań było siedemdziesiąt sześć. Łomża dość blado wypada na liście tych byłych miast wojewódzkich, bo rzeczywiście w innych miastach pytamy więcej. Czy w takim razie łomżyniacy boją się pytać w łomżyńskim ratuszu? Czy łomżyniacy po prostu mają zbyt małą świadomość tego, że mogą pytać? Czy właśnie Urząd Łomżyński jest na tyle zamknięty, że po prostu te pytania nie, nie wpływają?
Nie.
A wie pan prezydent, o co najczęściej pytają łomżyniacy?
Nie, ja... Ale ja, proszę o, o wiele rzeczy.
Mhm. Najczęściej o co?
Ja muszę pani powiedzieć, że jestem zdumiony. Nie wiem, kto tę statystykę robił.
To jest właśnie Stowarzyszenie Sieć Obywatelska.
Ale, ale ja pani powiem, że ja, ja nieraz dziennie otrzymuję siedemdziesiąt pytań różnego typu.
Mhm. No to ale z pana urzędu wypłynęło tyle, że, że to tyle.
Tylko ja jej nie rejestruję. No na, to na piśmie, tak?
Tak, na piśmie, dokładnie.
Nie, ja nie wymagam tego, aby wszystko na piśmie zgłaszano.
Za dwa tysiące trzynasty rok. Mhm.
Ja idę ulicą, otrzymuję zapytania. Mhm. Ja idę po zakupy z małżonką, spotykam łomżyniaków, którzy proszą mnie o różne sprawy i tak dalej. <clears throat> Że są pewne problemy, z którymi nie mogą sobie poradzić. Także nie wiem, jak na to odpowiedzieć, bo, bo, bo
Urząd nie jest zamknięty.
my, my w urzędzie prowadzimy rejestr przede wszystkim przyjęć interesantów i problemy, z jakimi oni przychodzą.
Mhm.
Jeżeli pani mi pyta, mnie pyta, o jakie problemy pytają, o co pytają, to mogę pani powiedzieć, że jest to przerażające nieraz.
Mhm.
Na dziesięć spotkań na ulicy, w sklepie, w, na koncercie naszej filharmonii do mnie ludzie podchodzą i starsi, i młodzi o pracę. Młodzi pytają wprost o pracę dla mnie. Starsi, znając mnie od wielu, wielu lat, proszę mnie, tak pomóż. Córce, synowej, zięciowi.
Mhm.
I drugi, drugi oczywiście problem, który Łomża, Łomża musi sobie jakoś, nie powiem, że, ona, że jesteśmy w stanie go rozwiązać tak błyskawicznie, to są kwestie mieszkań.
No właśnie
Ja mogę pani powiedzieć z moich doświadczeń poprzednich lat, kiedy byłem posłem na przykład pierwszej, w dziesiątej kadencji, w drugiej, trzeciej, czwartej kadencji, to na dziesięciu interesantów w tamtych czasach do mnie przychodziło w sprawie mieszkań.
komunalnych. Mhm.
Na dziesięciu, ośmiu interesantów to mieszkania, a dwóch o pracę.
Mhm.
Dzisiaj to się równoważy. Dziesięciu przychodzi i o pracę, i o mieszkania.
I o mieszkania. W takim razie co przez te kilka lat, przez Pana ubiegłą, dobiegającą końca kadencję, Pan zrobił, aby podnieść standard życia mieszkańców? Mówimy tutaj o inwestycjach zrealizowanych. Które najważniejsze inwestycje Pan by tutaj wymienił?
Tak, ja chciałbym, ja chciałbym powiedzieć, ja chciałbym, ale chciałbym wymienić jedną y, cyfrę.
Mhm.
Otóż w tym roku budżet miasta z reguły co roku jest podobny, no, po stronie dochodów i wydatków, no, przy zachowaniu deficytu, przekracza trzysta milionów złotych, trzysta cztery, trzysta siedem milionów złotych.
Mhm.
W tym roku na inwestycje zapisaliśmy i realizujemy to dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych, a więc mówiąc uproszczenie, jedna trzecia budżetu na inwestycje.
Mhm.
Tego nie było w historii Łomży. I tutaj naj, naj, najwięksi moi przeciwnicy mi nie udowodnią, że tutaj coś naciągam.
Mhm.
Dlaczego tyle? Bo udało nam się zdobyć środki unijne, że dzisiaj ulice Browarna, Meblowa, Sikorskiego, Przykoszarowa, droga do Mężenina były realizowane z dofinansowaniem dziewięćdziesiąt procent ze środków unijnych. <clears throat> Z własnych środków zrealizowaliśmy w stu procentach nowoczesną halę targową i przy udziale tylko jednej trzeciej, a więc trzech milionów, hala ponad osiem milionów, to jest hala gimnastyczna przy drugim ogólniaku wartości ponad dziewięć milionów złotych, gdzie tylko jedną trzecią otrzymaliśmy z totalizatora sportowego, a więc sześć milionów, ponad sześć milionów jest środki własne.
Mhm.
Dlatego też chcę powiedzieć, że to jest miernik również, powiedziałbym, i aktywności prezydenta, i, i, i muszę tu powiedzieć, chociaż mam nieraz bardzo krytyczne oceny, i, i Rady Miasta. Bo w tej Radzie Miasta jest, było i jest na dzisiaj wielu radnych, którzy czują swoją odpowiedzialność, nie tylko polityczną, ale czują odpowiedzialność przed mieszkańcami i przed tym, co ślubowali, obejmując mandat radnego.
Mhm. Ale pan wspomniał o hali targowej. No właśnie, jedna hala targowa niesie bardzo dużo kontrowersji, druga budzi trochę szczęścia wśród właśnie osób, które się tam przeniosły. To tak naprawdę sukces, czy wręcz przeciwny?
Hala targowa dla mnie i dla mieszkańców Łomży jest ogromnym sukcesem. Kontrowersje. Jeżeli pani mówi o Czabanie, to proszę mi tego dziennikarza nie wspominać, bo go wykreśliłem ze swojego, ze swojej pamięci.
Mm. Mhm. Nie, absolutnie raczej mówię o kupcach, którzy właśnie przenosili się z hali do hali i to rzeczywiście dla nich.
Otóż powiem, kupcy, proszę, idziemy za chwilę na halę. Tam, gdzie są pawilony.
Mhm. Mhm.
Jest zadowolenie. Ja tam nie słyszałem. Były różne. Oczywiście, że
Budziło to na początku dużo sprzeciwu.
<clears throat> nie, budziło niepokoju.
Mhm.
Ale nikt tam nie protestował. A wręcz był szczęśliwy. Jeżeli on, jeżeli on wyszedł z takiej lepianki, z folii, i, i oni się obawiali przede wszystkim o klientów.
Czyli teraz wszyscy mają lepiej. Mhm.
A dzisiaj klient, ona żyje.
Natomiast wiata nie ja projektowałem, projektował projektant. Myśmy nie przewidzieli, że będzie tam wiało. Ale nie wiało im, na, kiedy byli pod foliami? A ja zapytam inaczej. A jeżeli handlowali, bo ci sami handlowcy, ci sami, którzy przyjeżdżają spoza Łomży, pod tą wiatę, jeżdżą, są w Szczuczynie, są w Nowogrodzie, gdzie są pod gołym niebem, to tam im nie wieje?
Ale co z, właśnie z kupcami, którzy przy, przenieśli się z hali targowej na Starym Rynku?
Ale to zrobimy jeszcze z hali targowej?
Tak.
Z, ze Starego Rynku?
Tak, ze Starego Rynku.
Bardzo zadowoleni. Ja nie słyszałem żadnych protestów. Prosili mnie o to.
Mhm. A co będzie w końcu z tą halą targową? Jak obudzić tą naszą łomżyńską starówkę, panie prezydencie?
Wie pani, dzisiaj jest wiele miast, które, które nie bardzo sobie radzi, aby obudzić stare części miasta. Nie wiem, no jest, był to problem.
Ale ulicę Farną udało się jednak trochę obudzić, czyli Farna...
No tak, no zgadza się.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o halę targową, ja myślę, że jeszcze przed zakończeniem kampanii będę musiał podjąć decyzję z projektantem, bo są trzy wersje, bo cały czas idzie spór, co tam faktycznie ma być w tej hali.
Mhm. Ma być. Mhm.
I okazuje się, że my musimy połączyć również, że tam handel musi pozostać, że nie da się tam przenieść Miejskiego Domu Kultury, a więc tylko część kultury. Musi ona być uniwersalna, powiedział, wielofunkcyjna. No i tu jest też koszt, bo modernizacja hali my szacujemy wstępnie gdzieś pięć sześć milionów złotych.
Mhm. Wiele kroków też, panie prezydencie, takich lokalnych wpływa na cały, na cały region, na całe województwo. Czy możemy coś powiedzieć, że jest coś takiego w Łomży, co rzeczywiście wpłynęło właśnie na rozwój, nie wiem, województwa?
Wreszcie po, po wielu latach starań powstała podstrefa Suwalskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. To jest początek. Ja myślę, że bulwary, które oczywiście są taką perełką w Łomży, dla mieszkańców Łomży, ale również wiele osób jadąc z Warszawy na Mazury zatrzymuje się na tych bulwarach.
Mhm.
To mówią statystyki. A więc to jest również promocja naszego województwa. Ja, ja oczywiście bardzo, bardzo <clears throat> boleję nad tym, że, że nam się udało dopiero w tej kończącej się kadencji pozyskać dodatkowych tyle środków na inwestycje różnego typu. Suwałki nas wyprzedziły, bo Suwałki sięgnęły po te pieniądze i Białystok również, od samego początku.
Mhm. Bardzo.
My ciągle to, toczymy nieraz spory. Suwałki pobudowały park przemysłowo-technologiczny za bodajże chyba sześćdziesiąt parę milionów złotych. Dzisiaj mają kłopot z jego wykorzystaniem.
Mhm.
I nie mogą tam zarabiać przez pięć lat co najmniej. My poszliśmy na koncepcję pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, park przemysłowy wartości tylko piętnastu milionów i u niektórych zrobiono z tego, powiedziałbym, polityczny atut, że jest on y, niepotrzebny. Otóż potrzebny.
Ja dzisiaj chciałbym spojrzeć niektórym radnym w oczy, kiedy głosowali przeciwko budowie hali, hali targowej.
Mhm.
A ta hala targowa dzisiaj jest perełką w skali kraju.
Robi pan tam zakupy?
Robię. Teściowa robi.
Mhm.
Teściowa codziennie.
No proszę bardzo. Dobrze, a jakbyśmy podsumowali te lata, a środki unijne, jakie Łomża ściągnęła właśnie tutaj do siebie?
Żeby sięgnąć po środki zewnętrzne, trzeba mieć projekt. Trzeba mieć pomysł, na co. Jeżeli ma się, jeżeli ma się projekt, to zanim ja złożę wniosek o środki unijne, muszę mieć projekt tego przedsięwzięcia, a więc muszę mieć dokumentację na budowę hali sportowej, na budowę bulwarów, na budowę poszczególnych ulic i dopiero mogę wystąpić o środki, o środki unijne. A więc tego zabrakło.
Panie prezydencie,
Zabrakło programowania w tamtym okresie. Ja nie chcę powiedzieć, że ja zostałem puste szuflady, ale coś koło tego jest. A więc, żeby, a, a więc żeby, żeby to ruszyć, to ja w pierwszym półroczu, w pierwszym roku musiałem wybrać jakie inwestycje, musiałem y, uzyskać pozwolenia na budowę tych inwestycji, musiałem zrobić projekt, dokumentację i dopiero złożyć wniosek o środki unijne.
ale został pan karę. Mhm. Jeżeli pan wrócił już do początku właśnie swojej kadencji, to chciałam pana zapytać, czy zostały wyciągnięte konsekwencje wobec poprzednich władz, jeżeli chodzi o kary, jakie dostaliśmy za złe naliczanie subwencji oświatowej?
Ja nie mogłem wyciągnąć konsekwencji, bo tych osób już, te osoby już nie pracowały w, w urzędzie.
Mhm. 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 Nic się nie dało już wtedy zrobić. Jakoś tego uporządkować.
Ja mogłem tylko jedno zrobić, po prostu negocjować z tymi placówkami, żeby, te, żeby nie naliczano odsetek.
Mhm. Żeby kara była niska. Mhm.
I do dzisiaj te kary płacę, albowiem niektóre jednostki, ja, ja zaryzykowałem, bo to musiałem wejść na drogę sądową.
Mhm. Mhm.
I wszystkie sprawy wygrałem.
Mhm.
I to jest od dwa tysiące tam chyba szóstego, siódmego roku, a nawet siódmego prawdopodobnie, to jest tak, jak dobrze pamiętam.
Mhm. Rozliczane tak. Mhm.
I to są kary naliczane. Ja negocjuję, żeby odsetki nie płacić, więc niektóre instytucje, niektóre placówki, szczególnie placówki niepubliczne, negocjuję, żeby rozłożyć to na raty.
Mhm.
No a dzisiaj niektórzy radni mi mówią, że cały czas urząd jest karany i za, za, zawsze płacimy, tylko że ci radni byli wówczas radnymi i uważają, że oni nic, oni są niewinni.
Mhm. To możemy powiedzieć, jakiej wysokości był to prezent pozostawiony przez byłą władzę?
Różne.
Mhm.
Ale milionowe, milionowe oczywiście.
Czyli tyle straciliśmy.
No tyle, tyle ubyło z tego budżetu miasta, kiedy ja jestem prezydentem, bo spłacam długi poprzedników.
I teraz pytanie, czy pan odda właśnie swój urząd, żeby ktoś spłacał długi, czy będą jakieś długi, jeżeli ktoś po panu obejmie właśnie ten stołek?
Nie, tego typu nie. Jest jeszcze spór, jeżeli chodzi o miastkowo wysypisko śmieci. Tam została naliczona kara, gdyż Zakład Gospodarki Komunalnej, który zawiaduje bezpośrednio tym, Złożył jeszcze odwołanie od tej kary.
Mhm.
I to jest taka, powiedziałbym, największa, ona sięga tam około pięciuset tysięcy złotych. Ale to jest błąd, błąd. To są błędy takie formalne, które popełniono. Prowadzimy jeszcze wyjaśniające postępowanie w tej sprawie. Natomiast jeżeli chodzi o oświatę, żadnych, żadnych, żadnych kar.
Nie ma.
Natomiast, natomiast jeszcze raz mówię, jeżeli chodzi o, o, o Targowicę, o halę na Targowicy, to ja sam prosiłem przecież tych podwykonawców, bo zbankrutował, zbankrutował główny wykonawca, Mazbud.
Mhm.
Zbankrutował główny podwykonawca, P B K yy, Ostrołęka.
Mhm.
No Mazbud chyba nie zbankrutował, tylko nie, mo nie możemy go odnaleźć teraz na mapie kraju, bo nie można, nie można namierzyć, gdzie ma siedzibę w tej chwili, bo nie odbiera żadnej korespondencji.
Mhm. Wyprowadził się. Mhm.
No ale ja tego nie mogłem przewidzieć.
Mhm.
<clears throat> I dlatego prosiłem tych podwykonawców, abyśmy mogli na drodze sądowej rozstrzygać te sprawy, bo ja nie miałem prawa i nie mogłem swoją samą decyzją wypłacać, gdyż Mazbud by mnie zaskarżył od razu i kazał sobie wypłacić, bo on był głównym wykonawcą, a ci podwykonawcy mieli umowę z Mazbudem, a nie z miastem. Tam, gdzie były cesje, ja wypłaciłem wszystko.
No panie, ale panie prezydencie, zawsze jest tak, że nas mieszkańców mało interesuje to, co się dzieje, liczy się efekt i ja mam wrażenie, że tutaj nas wiele państwa ogląda, którzy pracują na hali targowej. Jeżeli macie państwo inne zdanie niż pan prezydent Mieczysław Czerniawski, to oczywiście zapraszamy do naszej siedziby, na pewno o tym powiemy. Panie prezydencie, dziękuję i oczywiście życzę powodzenia, bo coś mi się wydaje, że po tej rozmowie jednak będzie pan kandydował, choć przypomnę, rozmowa jest nagrywana przed siedemnastego października. Jeszcze wtedy tej decyzji nie było, siedemnastego będzie, więc panie prezydencie, dziękuję za to podsumowanie tej kadencji i mam wrażenie, że to nie tylko my będziemy rozliczać, ale i państwo. Dziękuję panu bardzo.
Ślicznie Panie dziękuję, dziękuję Państwu, a Panią zapraszam wspólnie na halę targową, na spacer i na zakupy.
Zrobię tam zakupy pewnie nie raz. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję.